O hej, no hej, też jedziesz na ten obóz yy, tygodniowo-wóznowy? Tak, też jadę na ten obóz akurat, razem jedziemy. Za chwilę przyjdzie pani. Dzień dobry, klaso. Wszyscy są? Y, tak, ale nie ma ten, ale nie ma Briana, bo jest chory. I nie ma Jessiki, bo jest, bo, bo jest też chora. Leży w szpitalu. Dobrze więc, a reszta, y, a reszta jest. Proszę siadać. Du, du. O wreszcie. No wreszcie. Nam. Siadą. Ale trochę się przesuń. No dobra, no. Ja tu. A ja tu. A ja tu. Poczekajcie jeszcze na mnie, ja ochkachni. A ja tu jak się mieszka. Odjeżdżamy. Tu, tu. Kiedy już przyjechali? No wreszcie. O Boże święty. To był kawał drogi. Gdzie ty chłopczyku? Tak. Yy, widzę, że tutaj jest mapa i musicie znaleźć skarb. Tutaj jest ona koniec ten skarb, na tym iście, to jest właśnie ten skarb. Musicie przernąć i musicie ten, i musicie w parach kobiecie. I musicie przejść las, musicie przejść wszystko. Resztą, co was jeszcze? Yy, także tak. Yy, chwilę może, chwilę może Olą być. Jest! My razem. Yy, Każdy dostaje po jednej mapie. Pamiętajcie, że, pamiętajcie, że każda grupa nie może mieć, nie może mieć, nie, nie może, nie może innej grupy złapać. Także już. Wyruszajcie. Dobrze, proszę panią. Chodź. Już idę.